Witam w kolejnym odcinku W butach przez Polskę. Tym razem odnalazłem przypadkowo opuszczony szpital w Raciborzu. Porozmawiałem z kilkoma osobami miejscowymi. Ponad 10 lat to już jest zamknięte. Ktoś prywatny to kupił. Miastu się nie chciało tego remontować. Szpital nie jest chroniony. Było to już kilka podpaleń. Od okolicznych mieszkańców dowiedziałem się, że latem bardzo chętnie się tutaj dzieci bawią. Czyli tak, miasto nie wyremontowało. O, tu pacjenci mieli piękny widok na magnolię. Miasto nie remontowało. Ktoś prywatny to przyjął ileś lat temu. I tak się zakończył żywot największego szpitala w Raciborzu. Postaram się na szybko nie wchodzić, ale trzeba zerknąć. Poszukać jakichś artefaktów. Jak mi tutaj mieszkańcy opowiadali, piękny teren obok, piękny teren przy szpitalu był. Czyli mogli sobie pacjenci tu pospacerować. I co z tego? Jak miasto wolało postawić nowy szpital, który też, znaczy nie też, tylko jak mi tutaj jedna pani opowiadała, pięknością nie grzeszy. Pewnie lepiej było wyremontować ten szpital, ale po co? Bardzo, bardzo duży budynek jest tego szpitala. Tam jest jeszcze taki park przy nim. Kilkanaście lat budynek już jest bezpański. Dlatego śladów przeszłości chyba szpitalnej tutaj już nie znajdę. Chociaż jakieś stare drzwiczki z pieca, drewniane wykończenia. Idziemy zobaczyć na górę.
Tam już drzwi były plastikowe, zamontowane. To był chyba jedyny etap remontu. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Śmierdzi tu niesamowicie. Nie będę komentował, ale to jacyś bezdomni sobie urządzili hotel. Taki tarasik dla palących był. Widok na Racibórz. Wracamy do środka. Bardzo duże sale. A, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, bo podobno za tą ścianą jest wyremontowana, część jest sprzedana i tam są prywatne gabinety. Tam się można leczyć jeszcze. Graficiarze tu się szkolili. Rozgrabione wszystko na maksa. Zobaczymy, co tam na drugim piętrze. Ubikacje. Dzień dobry. A, to takie pomieszczenia strychowe. Budynek bardzo ciekawy, ale przeżarty już grabieżami i dewastacją. Chociaż myślę, że jakimś kosztem by to szło wyremontować. O! Myślałem, że to jakieś lekarskie gazety, ale nie. Pusto wszędzie, głucho wszędzie. O, graffiti.
Nic tu się nie ukryło. Tu jakieś drewniane drzwi. O, tam gdzie patrzałem. I strych. Tam chyba ktoś mieszka. Dzień dobry. Kolego, ja nie z policji. Hej! Uciekli. Dobry. Nie bacz, ja nie z policji. Kanał W butach przez Polskę. Jesteś stąd, kolego?
Nie, z Kuźni.
Cię nie nagrywam, nie?
Dobrze.
Ale to już długo nieczynne, nie? Ponad 10 lat z tego, co słyszałem.
No, coś takiego. Ale się urodziłem tutaj.
Tak? No i widzicie. Kolega, nie będę go tu nagrywał, bo jest RODO. Urodził się tutaj. Pozdrawiamy. Jeszcze raz widok na park. Widoczek na dziedziniec. Co mogę powiedzieć? No smutno bardzo, że ktoś tak zapuścił ten szpital, w którym urodziło się wielu ludzi. Wyleczył pewnie też. Pewna starsza pani przychodzi tutaj tylko kotki dokarmiać. Młodzież przychodzi się bawić, jak deszcz pada. Poza tym nic się nie dzieje. Jeszcze jedno zerknięcie z zewnątrz.
I koniec wycieczki. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków W butach przez Polskę.